Zafrapowani, ale i uśmiechnięci, z bronią i ranni, powstańcy Warszawy i mieszkańcy Szklanego Domu na Żoliborzu w kadrze lustrzanki fotoamatora Stefana Lewandowskiego. Rolek filmu sześć na dziewięć wystarczyło na czterdzieści trzy zdjęcia, bezcenne pamiątki, które uwieczniły niewielki wycinek życia powstańczej Warszawy.
Ja cały czas robiłem w okresie okupacji, też robiłem zdjęcia. Tu na podwórku, bo ojciec był fotoamatorem. No i w związku z tym, że ojciec robił te zdjęcia, jak również obrabiał je, to my żeśmy ojcu pomagali. Po prostu rozważaliśmy te wszystkie czynniki, całą tą chemię i według wskazówek po kolei żeśmy to rozpuszczali, bo jeżeli się nie zachowało pewnej kolejności, to takie kwasisko od razu się, można powiedzieć, skwasiło, nie rozpuściły się te czynniki. No i żeśmy zawsze z nosami przy kuwecie patrzyli, jak ojciec to wszystko robił. No i tak nam weszło, jak żeśmy się przeprowadzili tutaj w czterdziestym roku, no to wtedy z łazienki była ciemnia zrobiona. I w tej ciemni żeśmy najpierw ojciec, a później my żeśmy sami robili. Zresztą wtedy to była prosta sprawa, jeżeli chodzi o zdjęcia tak zwane stykowe, bo to naświetlano, naświetlane były te zdjęcia w słońcu, bo to był papier o niskiej czułości, a później w ciemności wywoływane. No i to taką sieczkę żeśmy robili.
Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powstanie na Żoliborzu wybucha jeszcze przed godziną W. Dzielnica zostaje odcięta, a w Szklanym Domu życie toczy się w miarę bezpiecznie. Kiedy na horyzoncie pojawia się znak, że Warszawa pali się i walczy, piętnastoletni Stefan Lewandowski zaczyna robić zdjęcia.
Strzały były naokoło, a właściwie na dobrą sprawę to tu na Żoliborzu był spokój. Nie powiem, że święty spokój, ale oddziały akowskie stąd wyszły, nie wszystkie, bo niektórzy nie wyrazili na to zgody, tylko wyszły do Kampinosu. I po kilku dniach wrócili z powrotem. A to, co się, te wszystkie dymy nad Warszawą, to wszystko to był początek, kiedy to atakowali od strony wolskiej. I jak chodziłem z tym aparatem, to między innymi jedno zdjęcie z pierwszej klatki zrobiłem tą palącą się Warszawę.
No pierwsze zdjęcie najważniejsze to było, powiedzmy, to przy drugiej klatce, którą robiłem bratu z pistoletem w dłoni, jak również właścicielowi tego pistoletu, no bo to było takie zaangażowanie się w tą całą sprawę wojskową. Połowicznie brałem udział w powstaniu w tym sensie, że na trzeciej klatce, jak również na pierwszej klatce były punkty obserwacyjne i tam się zaangażowałem. Na ostatnim piętrze, w takim wąskim okienku, było parę kwiatków, czasami żeśmy wychodzili na taras, widać było cały Marymont, całe Bielany, jak również na pierwszej klatce widać było cały dolny Żoliborz. Jak strzelali z cytadeli świetlnymi smugami w kierunku Bielan, to kiedyś się przestraszyłem, bo penetrując lornetką praski brzeg, jak samochody wszystkie jechały na północ, Niemcy po prostu jechali w kierunku Modlina, wszystko było widać. Jak te pociski zaczęły błyskać mi przed oczami, to aż się cofnąłem, bo to lornetka o dużym zbliżeniu i człowiek miał trochę stracha, no bohaterem przecież nie był. W związku z tym, że brat się zaangażował, to najpierw jemu robiłem zdjęcia, a tu był szpital i ci wszyscy ranni, którzy w tym domu byli, po prostu chodzili. Na tarasie zrobiłem im zdjęcia. Poza tym miałem, nie wiem, czy to były łączniczki, czy sanitariuszki koło pierwszej klatki, bo tu była komenda tego rejonu w tym budynku. Między innymi zrobiłem również zdjęcie kolegi, który był ranny, Spiechowicz Gieniek. Jego zdjęcie też jest w Muzeum Powstania Warszawskiego. Jak jego nieśli na noszach, to mu się krew lała przez płótno na noszach. Był strasznie poturbowany.
Dziś osiemdziesięcioczteroletni Stefan Lewandowski, nadal mieszkający w szklanym domu przy ulicy Mickiewicza, wciąż bardzo interesuje się fotografią. Są jednak, jak twierdzi, ujęcia, których nigdy nie odważył się zrobić. Obrazy z pierwszych minut po bombardowaniu kamienicy pozostają tylko w jego pamięci.
I jak wyskoczyłem wtedy z piwnicy, no to tu był ksiądz Truszczyński. Udzielał ab- abolucji tym wszystkim rannym. To tu od dziesiątej klatki do siódmej klatki to trzydzieści parę osób było rannych. Notabene zginął ojciec Doroty Hetlingerowej, która mieszka w tym domu. I ta Ania została zasypana, właściwie uduszona na trzeciej klatce w piwnicy z powodu braku powietrza. Wszystko zależy od szczęścia. Miałem tutaj te działki przed oknami, to chodziłem tam I przynosiłem to, co przyroda dała. I kiedyś jak usłyszałem szafy, to się położyłem między szynami. Przechodził, szyny tramwajowe były, to tylko to dudniło wszystko. Słychać było, jak to się rozrywało. Ale się wtuliłem między te podkłady i jak tylko się skończyło, bo to objawy tego to było, były znane, bo to najpierw słychać było nakręcanie, a później dopiero upadek i wybuchy. A gdzie wybuchnie, to nie wiadomo było. A zresztą te szafy to stały na Bonifraterskiej, bo jak później żeśmy wrócili do Warszawy, jak chodziłem do pracy, to widać było te wyrzutnie, które tam stały.
Koniec września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Żoliborz pada pod niemieckim naporem. Stefan Lewandowski nie myśli o tym, czy przeżyje. Jego głowę zaprząta myśl o ukryciu aparatu.
Matka któregoś dnia budzi się i mówi do ciotki, do Zochy, mówi, słuchaj, śniło mi się, że wszedł tutaj Niemiec, bo to była suteryna. Stanął w drzwiach i krzyknął alles raus. A ciotka mówi, coś ty głupia, przecież niedługo się skończy, wyjdziemy, wrócimy do domu. No i trzeba było doczekać tego momentu. Jak o tym usłyszałem, a ten aparat to był potężna szafa, nie miałem jak tego schować. Znalazłem takie pudełko po herbacie Fuchsa czy jakiegoś innego producenta, co przed wojną sprzedawali herb-, herbatę w takich puszkach. Wszystkie filmy, które miałem, wsadziłem do tej puszki, zawinięte, zabezpieczone. Aparat zawinąłem w szmaty, w papę, znalazłem taką donicę, wsadziłem w to, tą donicę i w ogródku tam na Czernieckiego zakopałem to. Ile tam dno donicy to wystawa chowane było z pięć centymetrów pod powierzchnią. I tak to zostało. I pierwsza moja czynność, jaka była po powrocie do Warszawy, a wróciliśmy w lutym, od razu na Czarnieckiego. Saperka i poszedłem na Czarnieckiego. Śnieg był, to wszystko leżało. W związku z tym, że mniej więcej miałem namiar, w którym miejscu to zakopałem, zacząłem tą saperką ryć, aż doczekałem się tego tak, tak zwanego syku, jak było kamień. Jak zacząłem odkopywać, jest donica, jest donica, wszystko było na miejscu. A miasto to była jedna ruina. Jak ja później chodziłem stąd do pracy na Wolę, to szło się po prostu ruinami. To był moment chwili. To była po prostu flaga o barwach narodowych, to była euforia. Ale z kolei nikt sobie nie zdawał sprawy ze skutków, jakie to przyniesie.
Dziś zdjęcia Stefana Lewandowskiego, najprawdopodobniej najmłodszego powstańczego fotografa, oglądać można w Muzeum Powstania Warszawskiego. Nie ma na nich walki, ale zatrzymany w czterdziestu trzech kadrach Rollicorda czas szepcze o braterstwie, radości ze zwycięstwa, o wolnej i niepodległej Polsce.